Cześć wszystkim, tutaj załoga blogu W Cieniu Imperium. Jest z nami jak zawsze nasz M G Rupert ze wsi Hojten.
Oraz mój nieodłączny gracz, Werner Gorder. A dzisiaj będziemy rozmawiać o naszym wspaniałym, ulubionym temacie gorącego południa, czyli Estalii. Miejscu, o którym w Starym Świecie powiedziano mniej niż o czymkolwiek innym.
Tak, które w naturalny sposób przywodzi na myśl Hiszpanię, ale Hiszpanią nie jest.
Nie jest Hiszpanią. Zresztą tak trzeba tutaj przypomnieć, że jednym tchem zwykle jest wymieniana obok Tilei i o tyle, o ile o Tilei wiadomo niewiele, o tyle Estalii...
To o Estalii nie wiadomo praktycznie nic.
Tak. Niemniej jednak w lorze jest parę skąpych informacji na ten temat i z nich właśnie dzisiaj zbudujemy cały podcast. A więc co wiemy o Estalii, pomijając to, gdzie jest zlokalizowana?
Wiemy również to, że ludzie ją zamieszkujący uważają, że to oni są potomkami pierwszych ludzi, którzy zamieszkali w Starym Świecie.
Tak, i część z nich zresztą uważa się za potomków ludzi, którzy pochodzą z Tylos, czy Tle, czy z Kawazaru.
Zależy od kogo zapytać, czy ludzi mieszkających w Tilei czy w Estalii, bo oczywiście tutaj ta historia ich pochodzenia jest wspólna. Oni, jedni, jeden i drugi lud uważa, że to ich przodkowie zamieszkiwali to legendarne miasto.
Dokładnie. A jest to oczywiście to miasto, w którym ludzie ponoć jeszcze zamieszkiwali razem z krasnoludami, a które upadło na skutek powstania rasy Skavenów.
Tak, z podobnego powodu zarówno Tileańczycy i Estalijczycy wielkim, szacunk-, wielkim szacunkiem darzą Myrmidię
Tak, oraz Wereny zresztą. Reszta bogów klasycznych tam też ma swoje miejsce jak najbardziej, ale to są chyba takie dwie boginie, które wiodą prym, przynajmniej w tych strzępkach informacji, które mamy.
oraz Werenę. No i co jeszcze?
No, dalej już jest gorzej.
Dokładnie. Dalej to już tylko pojedynkowicze, duelist, nie wiem jak to przetłumaczyć po polsku.
Właśnie, właśnie jest, bo to tak, jest źle, ale nie jest beznadziejnie. Okej, ty już tutaj mówisz o właśnie o pojedynkowiczach, czyli e, tak zwanych diestro.
Tak, Estaliscy Piestro.
E, dokładnie. E, fani drugiej edycji zapewne pamiętają e, profesję szermierza estalijskiego.
To będzie właśnie to.
Tak, to będzie właśnie to. Zresztą to też jest ciekawa kwestia. Chciałem wspomnieć o tym później w odcinku, ale jak już zaczęliśmy, to lećmy z tym koksem. Więc to jest właśnie to, jak się Tileańczycy i Estalijczycy pojawiają zwykle w lorze, to jest właśnie a propos pojedynków i tych swoich szermierzy.
No.
Estalijczycy jakby to ciągną jeszcze troszeczkę dalej, ponieważ ci szermierze to nie jest tak, że oni tylko świetnie walczą e, rapierami. Nie, nie, nie. Tutaj proszę się cofnąć do wszystkich klasycznych filmów Płaszcza i Szpady, gdzie nasz walczący diestro nie może po prostu wygrać z przeciwnikiem z racji tego, że ma tam większe W W czy coś takiego. Nie, nie, nie. To jest...
On nie dość, że się będzie popisywał, to jeszcze będzie.
Tak, właśnie chodzi o popisywanie się. I tutaj mamy całą szkołę fechtunku, która opisuje najważniejsze jakby części pojedynku, gdzie zaczynamy od introducjone, gdzie nasz szermierz właśnie opisuje się jako tam Armand, Villalobos, Villa Francesca, Villa Lucicita, żeby się przedstawić swojemu przeciwnikowi i opisuje, w jaki wspaniały sposób go pokona. Po wymianie pierwszych kilku ciosów, sztychów i innych manewrów dochodzi do części metodologika, gdzie nasz właśnie estalijski szermierz mówi, dlaczego on jest lepszy, dlaczego... Tutaj dodajmy, że bardzo często posiłkują się nauką i wyciągają z astronomii, duż, w dużej mierze trygonometrii, wiele ponoć bardzo użytecznych informacji i opisują na przykład zasięg swojego przeciwnika rozpisany na kole i dlaczego to sprawia, że oni wygrają, ponieważ długość ich łokcia i takie tego typu pierdoły. Więc to jest
Czyli tłumacząc, czyli tłumacząc na nasze, wać pan się ode mnie jako od muchy odganiasz.
właśnie, tylko że z hiszpańskim akcentem. Ole. Później jest oczywiście nieodłączna część pojedynku, jaką jest krytyka, gdzie robimy to samo, tylko opisujemy właśnie przeciwnika i dlaczego jego fechtunek jest kiepski i ma- waść machasz jak cepem.
Mhm.
No i na sam koniec mamy, mamy Ultimo Floreo, gdzie już po zwycięskim pojedynku nasz wspaniały estalijski szermierz musi się popisać przed, jeżeli jeszcze żyje jego przeciwnik, oraz całą publiką, ponownie przedstawić, przy okazji najlepiej uwieść jakąś białogłową albo dwie. I no, tak właśnie wygląda estalijskie pojedynkowanie się, tak?
Czyli nie padł na wznak, żyć będzie.
E, tak, ja, ja sobie dzisiaj właśnie tak w celach poszukiwania inspiracji już przejrzałem wyrywki z klasycznego Warhammerowego serialu Znak Zorro.
Piękna rzecz.
Tak, który polecam wszystkim w poszukiwaniu właśnie inspiracji na sesję, czy to w Słonecznej Estalii, czy to do tego dojdziemy właśnie w Nowym Świecie, bo
Wraz z Nieśmiertelnym, który też świetnie tutaj...
e, tak, bo mamy właśnie dwie, dwie chyba postacie, jeżeli chodzi o takie szersze media, które reprezentują właśnie sylwetkę tileańskiego szermierza i właśnie mamy wersję Zorro i mamy Estebana, jak, jak się nazywał Sean Connery w Nieśmiertelnym?
Znaczy Sean Connery to jest po prostu Sean Connery, niezależnie, niezależnie od tego, czy gra Estalijczyka, czy gra Smoka.
Nazywał się Sean Connery. Tak.
Jest Seanem Connerym, tak?
A mia- miałem sobie zapisać, jak się... Ja,
Chyba że ma takie śmieszne, śmieszne wdzianko. Akurat wtedy też gra Seana Connery'ego, ale bardziej na...
Zresztą bym chciał zauważyć, że szlachcic w czwartej edycji w Profesji tak wygląda mocno inspirowany właśnie jako Sean Connery w Nieśmiertelnym. Miałem sobie sprawdzić przed nagrywaniem, jak on się nazywał. Wydaje mi się, że Esteban jakoś tam, ale ter- teraz nie pamiętam.
Szlachcic czwartej edycji faktycznie wygląda, jakby był tak bardzo z południa. Tak.
No właśnie, i mi, mi się właśnie kojarzy z Seanem Connerym, który również też jest z południa, bo przecież gra estalijskiego Egipcjanina.
Ze, wspania- ze wspaniałym szkockim akcentem, ale tak, kontynuuj.
Tak jest. Swoją, swoją, swoją drogą to jest o tyle zabawne, że, że o ile w sztuce wojennej Hiszpania zapisała się wprowadzając hiszpański szyk bojowy, czyli hiszpańskie tercio, czyli pikinierów osłanianych przez muszkieterów, to było bardzo skuteczne na polach bitew szesnastowiecznej Europy. Problem polega na tym, że wszystkie te jednostki w świecie Warhammera wylądowały w Tilei. Estalia ich została pozbawiona, w zamian za to ma tych słynnych szermierzy ze swoimi szkołami, które potrafią... Swoją drogą te imiona tych osób, które zakładały te szkoły fechtunku, no też oczywiście są takimi...
Esteban i Casanova?
Tak, zwłaszcza ten drugi. Tak, co okazałoby nam, myślę, że w estalijskiej szkole fechtunku chodzi o coś innego niż tylko o pokonywanie przeciwników i budowę, budowę fortyfikacji.
Bo widzisz, oni wiedzą, o co walczą.
O co walczą, tak, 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 na pewno.
Dokładnie, to, bo to jest najważniejsze, tak? Wojownik bez serca to da- daleko nie zajedzie, a oni wiedzą, o co walczą, tak?
Za to serce bez wojownika muszę zajść daleko?
<laughs> No to tutaj, wiesz, trzeba porozmawiać z kolejnym ze słynnych estalijskich szermierzy Don Juan de Marco, tak?
E, wiesz co, no ja myślę, że to w, o tym, gdzie dojdzie serce, to porozmawiamy, jak dojdziemy do osobnego odcinka o mrocznych elfach.
Dokładnie, bo, ponieważ nie serce wojownika jest najważniejsze, lecz szpada, która dynda przy boku.
Okej. Ale tak czy inaczej, co wiemy o Estalii jeszcze, oprócz tego, że ma dużo szermierzy, że ma szkołę tego fechtunku, że ma, ma kilka specyficznych jednostek wojskowych, to są rycerze, te caballeros estalijscy.
Mhm.
Do tego jest, jest opisany oddział Bandoleros Gringos, co jest o tyle...
Si, si.
Tak. Bandoleros Gringos, czyli jednostka, no, strzelecka. Była to jednostka strzelecka, to dodatkowo wskazuje na kolejne źródło inspiracji, którym kierowało się tutaj Games Workshop, tworząc Estalię.
Spaghetti westerny.
Spaghetti Western to raz, a dwa generalnie Meksyk.
E, tak.
Tam masz zaświadczone w lorze, jak popatrzysz sobie na mapę, masz miasteczko Durango, jak w Meksyku. Które miasto, miasteczko. Osadę, skupisko ludzkie. Trudno powiedzieć, jeśli nie masz skali. Jeżeli, jeżeli o całej krainie wiesz tylko tyle, że są tam dwa duże miasta w miarę. Jedno to jest Magritte, a drugie to jest Bilbao. Jedna Bilbao oczywiście nawiązuje tutaj do... Czekaj, nie.
Jest Bilbao. Znaczy inaczej.
Bilbao jest w Hiszpanii.
Tak.
W kraju Basków tak naprawdę. No i widzisz, znowu się ten Bilbali, Bilbali, tak.
Tak.
Masz rzeki, które nawiązują do tego, co jest tak naprawdę na Półwyspie Iberyjskim. Wiesz, masz rzekę Tagos, czyli obviously nawiązanie do Tagu i tak dalej. To wszystko mocno do tego nawiązuje, ale nie tylko. To nie jest taka Hiszpania, jaką znamy tak naprawdę z, powiedzmy, szesnastego wieku.
To jest taka Hiszpania, która byłaby, no jakby nigdy nie stała się Hiszpanią, którą była tak naprawdę. To jest Hiszpania przed, może i po zjednoczeniu, ale przed budową potęgi swojej morskiej i kolonialnej.
Tak. To, no właśnie, no bardziej, że nie zapominajmy, że siłą rzeczy w dużej mierze też jest wchłaniana tutaj Portugalia, tak? Jakby z rozpędu nawet nie wspomniana prawdopodobnie za bardzo.
To znaczy, wiesz, zawsze
Pomijając odkrywców tileańskich, estalijskich.
To znaczy zawsze masz, jeżeli jest wspomniano o Estalii, to Estalia jest takim rejonem świata, który składa się z wielu królestw.
Tak.
Tak samo jak Półwysep Iberyjski też miał wiele królestw. Portugalia była jednym z nich, Kastylia była innym, Aragonia była innym i tak dalej, i tak dalej. One się zjednoczyły w taki sposób, jak się zjednoczyły w historii. Tak samo jak oczywistym nawiązaniem do, do historii Półwyspu Iberyjskiego jest ten słynny najazd arabijski. No, tylko że różnica między tym, co jest w Warhammerze, a tym, co było w rzeczywistości, jest taka, że o ile najazd Umajjadów był w siedemset jedenastym roku naszej historii, to rekonkwista skończyła się w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim. To trwało setki lat, cały ten proces. Ta kultura się połączyła. Ta kultura arabska w lorze Warhammera nie jest w żaden, arabijska właściwie, nie jest w żaden sposób powiedziane o tym, że faktycznie przeniknęła tą Estalię. W zamian za to masz opisane te wszystkie okrucieństwa, które tam wojska Czarnego Wezyra dopuściły się w Magricie, powstanie rycerzy.
Znaczy tak, ale bo tu jest jedna rzecz. Po pierwsze, no, ten lore tileański, estalijski, cały czas teraz to mieszam, jest naprawdę bardzo skąpy i tu trzeba, wiesz, po, okru- po okruchach informacji, o ile rzeczywiście nie jest wprost napisane o jakby tym, że kultura właśnie południa arabijska przeniknęła do Estalii, o tyle jest napisane, że Estalijczycy mają potężną flotą i właśnie handel z Arabią i we wszystkich tych rejonach kwitnie, więc skoro są utrzymywane naprawdę takie poważne stosunki handlowe, to z tego można wyciągnąć, że właśnie różnych naleciałości kulturowych stamtąd przy okazji również się sporo e, przywozi, tak?
Mhm. Bardzo. Tak, ale wiesz, jednak trochę inne masz naleciałości kulturowe, inny jest ich charakter w momencie, gdy przez siedemset lat ta kultura dominuje na twoim terenie, a potem jest wypierana i w jakiś tam sposób, a inny, jeśli po prostu masz z nimi bliskie związki handlowe.
Tak, to prawda.
Inaczej to wygląda.
Ale tu właśnie też nam w kwestii rozmowy o Estalii, właśnie, bo tak zaznaczyliśmy, to rzeczywiście jest miejsce, w którym na dobrą sprawę działy się krucjaty w świecie Warhammera.
Mhm. Tam się zaczęły, tak.
Tak, ale chyba większość nawet tam trwała tak naprawdę, no bo z racji tego, że nie mamy tutaj odpowiednika Ziemi Świętej, nic takiego, a Arabia to jest Land of the Dead, w sensie,
No nie do końca.
to znaczy te rejony, gdzie szłyby krucjaty normalnie, bardziej w tym sensie, o, o to mi chodzi, to właśnie pamiętajmy, że krucjaty w Warhammerze to rzeczywiście jest ten moment, kiedy i Imperium, i Bretończycy lecieli właśnie do Estalii tam pomagać walczyć z najeźdźcami.
To nie tak działa. Powiedzmy. Okej, dobra.
Zresztą sam Czarny Wezyr to Nie wiem w sumie czy czarny, bo ja znalazłem, że nazywał się Jafar.
Sułtan Jafar. No to jest sułtan.
Su- tak, su- su- Sułtan Jafar.
Sułtan Jafar, a miał swojego wezyra.
Tak, tak, tak. O tym oryginalnym imieniu właśnie Jafar. Udało mu się rzeczywiście tam zjednoczyć te wszystkie ludy i rzucić wyzwanie Estalii. Teraz co ciekawe, z tamtych czasów wziął się zakon znany imperialny Płonącego Słońca.
Tak właśnie powstał w Magricie.
I właśnie o, o tym zakonie zresztą można wyczytać w lorze, że oni tam w swojej głównej siedzibie bodajże mają różnego rodzaju i zapiski, i obrazy, i płaskorzeźby, które przedstawiają tamte wydarzenia, powsta- powstanie tego. Więc mówię, to tak jak wspominaliśmy też przy Tilei, że o samej Tilei jest mało, ale bardzo często są przemycane jej kawałki w inne zakątki Starego Świata, czy to w podręcznikach, czy w książkach, czy w czymkolwiek innym. Tak właśnie jednym z takich łączników Estalii z resztą uniwersum jest między innymi ten zakon, tak? I, i właśnie cała kwestia krucjat, które tam wzięły swój początek i tam głównie się rozegrały na tych ziemiach, tak?
Znaczy nie tam się głównie rozegrały, bo trudno powiedzieć, że tam się głównie rozegrały, skoro przez pięćset lat trwały w Arabii, a tutaj trwały tylko kilku lat.
No to też prawda.
Więc wiesz, to się zaczęło od Estalii. Ja tutaj uważam, że to jest, że to akurat jest w lorze przedstawione trochę bez sensu, bo wiesz, okrucieństwa wezyra tam w stosunku do ludności cywilnej Estalii mogłyby oburzyć rycerzy, powiedzmy, prawych i sprawiedliwych, bretońskich i tak dalej, ale wydaje mi się, że nie na tyle, żeby przeprawić się przez morze i przez pięćset lat jeździć po Arabii. To jest, wiesz, to jest taka śpiewka, którą się, to jest śpiewka, którą się sprzedaje na potrzeby kronik, tak, żeby dobrze wyglądać.
Ale... Tak, no ale wiesz, znasz bretońskich rycerzy, oni potrzebowali pretekstu, a nie powodu.
No dokładnie, dokładnie. Więc, więc tutaj jest coś pod spodem. Swoją drogą trochę bardziej rozwija to, to nie jest oficjalne.
Mhm.
Pamiętasz tą serię nieoficjalnych armibooków do W F P?
Tak.
Tam zostało to rozwinięte, że te krucjaty i wojny pomiędzy Estalią a Arabią trwały dłużej, w taki sposób, żeby to bardziej przypominało to, co było w historii naszej, że ten okres tego, jak Arabijczycy zamieszkiwali Półwysep Estalijski, przeciąga się w tamtej wersji historii na kilkaset lat. Są takie miejsca, gdzie faktycznie to się miało tak przeplatać i tak dalej, ale to nie jest oficjalne. Oficjalnie, no, walczą z tym wezyrem, wezyr przegrywa, Magritę się udaje odbić, powstaje zakon i tak dalej, i tak dalej, a potem rzucają się przez morze, prawie jak Czarnecki, żeby pokonać złych, niedobrych Arabijczyków. No tak, to jest... Ta, ta wersja nieoficjalna wydaje mi się trochę bardziej sensowna, natomiast, natomiast no, ona jest całkowicie nieoficjalna.
No, póki co zobaczymy, jak to się będzie rozwijało dalej, bo może, może kiedyś się doczekamy właśnie na więcej informacji o lorze Warhammera, który nie dotyczy się tylko Imperium. Z drugiej strony może dobrze, że G W się za to nie bierze, przynajmniej nic nie psuje.
Znaczy, no, pożyjemy, zobaczymy, jak będzie wyglądał The World That Was, także wiesz.
<laughs> Ale to... Ale... A, dokładnie, ale to nie jest wszystko, ponieważ jest jeszcze jedno ważne wydarzenie w dziejach Estalii. Jest to wydarzenie tak ważne, że ciężko o nim cokolwiek znaleźć. I jest to wojna krwi.
Tak, o którym znajdziesz tylko i wyłącznie to, że została rozpętana przez pewnego wampira z linii krwi Nekrach i jego głównym celem było dotarcie do Magrity, do świętej księgi przechowywanej w świątyni Myrmidii, do której dotarł, a potem jego prochy znaleziono koło tej księgi. Co tam się wydarzyło, nikt nie wie.
Dokładnie. I to był rok tysiąc siedemset pięćdziesiąty.
Tak, i to jest powód, dla którego Estalijczycy nie znoszą nieumarłych, ponieważ wojny krwi i wojska właśnie rzeczonego Nekrarcha spustoszyły całe wnętrze półwyspu, stąd ludność tamtejsza nie pała wielką miłością do nieumarłych. Szczerze mówiąc, ich nie znosi.
Dokładnie. To prawda, no ale nie tylko oni. Z drugiej strony rzecz, niewątpliwy plus mieszkania w Estalii, pomijając klimat, choć trochę suchy, jest taki, że właśnie pomijając okazjonalne najazdy nieumarłych, ewentualnie Arabijczyków, to jeszcze trzeba się martwić o skaweny, a poza tym to w miarę luźno.
To jest święty spokój.
Chaos tam się nie zapuszcza.
Oficjalnie.
Oficjalnie. No, z drugiej strony linia brzegowa jest długa, więc najazdy i z Norski, i z, choćby z Naggaroth. Do tego oczywiście konkurencja z wysokimi elfami o panowanie na morzach i oceanach.
Dodałbym jeszcze arabijskich korsarzy i piratów Sartosy. To tak jeszcze.
I piratów z Sartosy, tak. Zresztą zaraz obok mamy tilańskie Tobaro, które gdyby mieć wystarczająco dużo siły, można byłoby jakby wsiągnąć swoją strefę wpływów, ale to wszystko...
Mhm.
Znaczy właśnie to jest tak, że tak naprawdę Estalia jest takim rozwinięciem Tilei na zasadzie państw miast i tylko mniej jeszcze o tym wszystkim wiemy niż właśnie o wspomnianej Tilei.
Ja mam, te, ja mam też wrażenie, że jest rozwinięciem, ma być takim właśnie wzorowana trochę na Włoszech, na Hiszpanii, przepraszam, ale dużo biedniejszym. Bo spójrz, jeżeli popatrzymy na te góry, które tam się, które tam są w środku, prawda, to w innych częściach świata, tam gdzie są jakieś bogactwa mineralne, dotarły krasnoludy.
Mhm.
Tam nie ma zaznaczonej ani jednej twierdzy krasnoludzkiej, która by to w jakiś konkretny sposób wydobywała, więc wy-, wydawać by się mogło, że te bogactwa mineralne znajdujące się w górach, no, są dość ubogie. Mamy tam wzgórza, mamy tam trochę lasów, mamy duże przestrzenie, ale słabo zaludnione. Wiesz, to jest dość biedny kraj.
Druga sprawa, tak a propos mapy właśnie, wypada też wspomnieć, że pomijając ten rozłam na wersję państw miast, duży rozłam wśród populacji jest właśnie podzielony pomiędzy ludzi zamieszkujących nadmorskie, nabrzeżne osady i miasta, którzy oczywiście jakąś tam mają rolnictwo, ale w dużej mierze też rybołówstwo, no i handel, pływanie, na tym żyją i zarabiają te miasta, na tym to, to się opiera.
A z drugiej strony właśnie we wspomnianych górach Irana jest również znacząca populacja ludzi, którzy nie mają dostępu ani do ten, i to są tacy typowi iberyjscy górale.
Mhm. Tak, tak.
Tam też można znaleźć zupełnie inny klimat niż z tym, co byśmy kojarzyli z klasyczną Hiszpanią, prawda? Flamenco i inne takie rzeczy.
Dokładnie. Poza tym tutaj to raczej byliby na przykład Baskowie albo coś takiego. Chociaż to jeszcze bardziej na południe, jak na północ, jak mamy Bilbali, który jest odpowiednikiem Bilbao, to tamte okolice można by tam już coś w ten sposób wkręcać.
Dokładnie. I jeżeli, jeżeli ktoś się zastanawia, co ciekawego mogą robić górale z Estalii, to informacji za bardzo nie ma, ale mamy takiego w prawdziwym świecie faceta, który właśnie pochodzi z kraju Basków, urodził się w tych górach, nazywa się Kilian Jornet i robi rekordy świata w, w, w bieganiu na przykład na Mount Everest.
Natomiast, no, mhm.
Podkreślam tutaj, podkreślam w bieganiu.
Bo przecież można. Bieganiu.
Więc ciekawe pomysły z tego można jednak wyciągnąć ostatecznie, jak chcemy tutaj właśnie. Ja nie wiem, czy to plan w ogóle był taki, żeby to próbować jakoś nanieść też szkockie kwestie, szkockie kwestie i szkockie górale, ale szczerze wątpię.
Też mi się wydaje, że nie.
To jest, myślę, że na tej zasadzie, że autorzy sami się zbyt mocno nigdy nie zastanawiali, co tam tak naprawdę wstawić i po prostu było, no są tam góry, więc są górale, są tam morza, więc są ci, co po nich pływają, no a Estalia, no to właśnie Zorro, szpady, więc pojedynki, tak?
Ale też zakładam, że, pod, że mogli wychodzić z tego założenia, które właśnie tutaj przytoczyłeś. Natomiast co ciekawe, to jak narysowali tą mapę, że w środku góry i z tych gór wypływa dużo różnych rzek, jest logicznym wytłumaczeniem, dlaczego ten półwysep jest podzielony na tyle różnych państewek. Bo w, w delcie z każdej z tych rzek zbiera się jakby handel z całości tej rzeki i one ze sobą konkurują, są obok siebie, a są za małe, żeby się nawzajem podbić i kon- kontrolować całość.
Mhm.
Wiemy, że mamy największe królestwo jest w Magricie i, największe, i drugie największe królestwo jest w Bilbali. Bilbali jest swoją drogą chyba jedynym miastem, znaczy Magrita też jest troszeczkę opisana, ale Bilbali jest troszeczkę lepiej opisane, bo ma opisane, że jest dookoła są klify, tam jest port w takiej zatoczce, na środku zatoczki jest wyspa, na wyspie jest wieża z takim dzwonem, po którym się rozpoznają, żeby tam w burzy, żeby szukać tego miejsca, żeby tam zacumować. I wiesz, poza tym nie masz opisanych nawet nazw tych królestw, nie masz żadnego króla wymienionego tak naprawdę. Wiemy, że na przykład jeden z władców zbudował w jednej z dolin górskich Dolinę Wiatraków. To jest oczywiste nawiązanie do pewnego <laughs> błędnego rycerza z La Manchy, który z wiatrakami walczył. Te wiatraki mu tam nie wypaliły i teraz skaweni coś z tymi wiatrakami kombinują, ale nie wiadomo co. I to jest koniec fluffu.
To znaczy, bo jest jedna rzecz, o której tak cały czas się ocieramy o ten temat, ale właśnie a propos odkrywców i tak dalej, to i Zorro, no to Nowy Świat, Santa Margherita, uważana za chyba największą tak naprawdę kolonię, największą, największe miasto w Nowym Świecie ludzkie,
Tak, estalijskie.
I właśnie jest estalijskie, więc tutaj, tak jak wspominaliśmy właśnie przy tej idei, Estalijczycy jako odkrywcy, jako ludzie na, nauki i sztuki, którzy pływają, którzy starają się zdobyć ten świat, pokazać ten świat, opisać ten świat, to jest powiedzmy to, jak najłatwiej wrzucić to na własne sesje, jak wciągnąć, czy dać jakiś akcent o tym. W samym flafie też znajdziemy, że właśnie ci już wspomnieni szermierze estalijczycy często wyruszają na północ i na wschód do mroźnego imperium, żeby się sprawdzić tam, gdzie są te słynne armie chaosu, czy co tam jest. Ale tak, no, jeżeli chodzi o fluff estalijski, to chyba wyczerpaliśmy już wszystko, co było i to tak mocno dodając od siebie. Ja jeszcze tak swoją drogą chciałem dodać, tak jak rozmawialiśmy właśnie o inspiracjach i o Seanie Connerym i o Zorro, to wiecie, większość tego fluffu estalijskiego jest prawdopodobnie starsza od nas, co oznacza, że autorzy, kiedy go pisali, nie mogli się posiłkować takimi wielkimi dziełami kultury światowej, jak na przykład film Desperado Roberta Rodrigueza.
To prawda.
Więc, a ja myślę, że to jest świetna sesja do Warhammera, która czeka na to, żeby ją wykorzystać tak naprawdę, tylko przedstawiona w niepełny sposób póki co.
Och jo.
<laughs>
Tak. Kolejny, kolejny kamyczek do mojej tezy, że Estalia tak naprawdę bardziej przypomina Meksyk niż Hiszpanię. Bo słuchaj, co wiemy jeszcze o niej? Wiemy, że oprócz tego, że są królestwa, że są podzielone, to że wiemy, że tam jest szlachta. Szlachta bardzo dumna, więc y, można z tego wyciągnąć wniosek, że skoro szlachta jest, pokazuje się jako tych caballeros, to mają pieniądze na to, więc muszą mieć majątki ziemskie, więc muszą na nich pracować jacyś chłopi. Więc wiesz, i teraz ja wiem, że to nie jest kanon, to nie jest powiedziane wprost i że tam jest dużo mniej, mniej przestrzeni niż w Nowym Świecie prawdziwym było, ale to tylko sprawia, że w takiej Estalii te różnice między biednymi i bogatymi będą bliżej siebie geograficznie, że bliżej jest z tej wioski do tej wielkiej haciendy, w której jest pięćdziesiąt pokojów, którego mieszkańcy nawet połowy tego skrzydeł nie odwiedzili, bo, bo po co, bo nigdy nie było powodu, żeby tam gdzieś pójść w tym swoim własnym niby domu. Natomiast wracając jeszcze do kwestii Santa Margarity, wiesz, okej, dobra, to trochę przypomina hiszpańskie posiadłości w Nowym Świecie, ale to jest jedno, nieważne jak duże, ale tylko jedno miasto i to w żaden sposób nie odpowiada temu, jaka była pozycja Hiszpanii tak naprawdę za czasów Karola pierwszego slash piątego, jak władcy Hiszpanii, Habsburgowie byli najpotężniejszym rodem na świecie i mieli tak ogromne te posiadłości, że oni właściwie w Hiszpanii już nie musieli nic zrobić, bo wystarczyło, że tylko przywiozą to złoto, właściwie bardziej srebro z kopalni Meksyku. Więc Estalia tego nie ma.
Dokładnie. A jeszcze, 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 a, jeszcze, a wasze posta-
Nie ma tej tak ogromnej Nie będzie miała. Nie będzie miała, bo przyjdzie, bo przyjdzie End Times i G W i skasuje.
a wasze postaci mogą być tymi, którzy właśnie przywiozą to srebro i złoto. Lustria czeka.
Lucja czeka, mów, mówisz, tak? Także zaciągnij się, mówili, zwiedzisz kawał świata, poznacie ciekawych lizardmenów.
Dokładnie. To myślę, że tu, tutaj zamkniemy nasz odcinek o Estalii. Jak zawsze, jak wy macie sami jakieś ciekawe informacje, na które trafiliście, albo pomysły, czy nie wiem, historię z własnych sesji, to się podzielcie z nami w komentarzach. Nie wiem, czy o Estalii jeszcze kiedyś zrobimy kolejny odcinek, bo naprawdę póki co jest za mało tego fluffu, chyba żebyśmy się rzeczywiście przebili przez te wszystkie nieoficjalne dodatki. Ale na, za to mamy dużo innych tematów, które zawsze podrzucacie i również możecie je podrzucać, nad którymi przyjdzie nam jeszcze pogadać. A póki co tam chwała Imperium, ole, ola i ten flamenko i kastaniety w tle słyszycie, to powinno tak, tak, tak działać, tak?
Ola! Chyba. Mniej więcej tak. Sława.